Czy wiesz, że AdBlue przy niskich temperaturach może uszkodzić Twoje auto? Więc jeśli posiadasz samochód z systemem AdBlue, wysłuchaj do końca. AdBlue to płyn stosowany w niektórych samochodach z silnikiem diesla. Ma on za zadanie neutralizować szkodliwe dla środowiska substancje i o ile sam proces nie jest szkodliwy ani dla ludzi, ani dla środowiska, to brak AdBlue lub jego krystalizacja może unieruchomić Twoje auto, a nawet doprowadzić do kosztownej awarii. O co chodzi z tą krystalizacją? Płyn AdBlue to trzydzieści dwa i pięć dziesiątych procent wodny roztwór mocznika, zatem jest podatny na mróz i potrafi zamarznąć. W temperaturach ujemnych wytrącają się kryształki, które mogą osadzić się na dnie zbiornika lub co gorsze dostać się do całego układu i zapchać go. Zatem przy jakich temperaturach zamarza płyn? Jest to ok minus jedenaście stopni Celsjusza. Sam proces zamarznięcia AdBlue jest odwracalny, zatem można by pomyśleć, że ten problem ma miejsce wyłącznie przy utrzymujących S i tak niskich temperaturach. Nic bardziej mylnego. Zamarzanie i odmarzanie to naturalny proces, natomiast wytrącone kryształki już ciężko rozpuścić i mogą zalegać w układzie. Każdorazowe zamarznięcie AdBlue obniża stężenie mocznika nawet o kilkanaście procent, co znacząco obniża jego skuteczność nie tylko oczyszczania spalin, ale i właściwości smarnych, a już samo to może uszkodzić cały układ. Każdorazowe zamarznięcie płynu również zmniejsza jego właściwości antykrzepliwe, w efekcie czego zwiększa się prawdopodobieństwo zamarzania AdBlue w wyższych temperaturach niż nominalne minus jedenaście stopni. Zatem jednorazowe zamarznięcie płynu AdBlue kwalifikuje go już do wymiany i czyszczenia całego układu, by uniknąć awarii, co już może rodzić niemałe koszta. Znacznie tańszym i wygodniejszym sposobem jest zastosowanie odpowiedniego dodatku, który już w niewielkiej ilości może zapobiec zamarzaniu i krystalizacji AdBlue. YACCO PREVENTIF Blue Protect to dodatek do AdBlue. Został opracowany z myślą o czyszczeniu i ochronie systemu AdBlue, aby zapobiec tworzeniu się kryształków w obwodzie dozowania. Optymalizuje rozpylanie na wtryskiwaczu i poprawia katalityczną redukcję NOx w katalizatorze S C R. Zmniejsza także prawdopodobieństwo występowania awarii układu AdBlue oraz awarii silnika związanym z nieprawidłową pracą układu S C R. Ponadto czyści obwód AdBlue, zapewniając optymalne działanie całego systemu, a jedna buteleczka YACCO PREVENTIF Blue Protect wystarcza aż na sto litrów AdBlue. Kup na yacco kropka p l lub w autoryzowanym punkcie sprzedaży YACCO.